Że długo nie było filmików na moim kanale. Może niewiele was to zostało. Ale mam w chuj doła. Po prostu dowiedziałem się dzisiaj od pewnej osoby, że właśnie zerwała ze mną osoba. Oskarżyła mnie o to, że niby ja z tą osobą zerwałem. Gdzie ja starałem się w chuj być w związku z tą osobą. Ta osoba powiedziała, że niby ją oszukuję i że niby ją zdradzam. Złapałem doła. Teoretycznie ktoś sobie pewnie napisze w komentarzu, kogo to obchodzi, że złapałeś sobie doła, wypierdalać z YouTube'a. Nie masz co nagrywać. Dziękuję, że jest na tym kanale dwadzieścia subskrypcji. Ale też nie wyrabiam z materiałem na YouTubie. Nie wyrabiam też z materiałem. Na chętę, bo że teraz po prostu, nie wiem, płakać sobie do poduszki, bo mi się chce kurwa wyć. Też po prostu pomagam innym, innym osobom i nie zależy mi czasu na nagrywanie y, tutaj filmików na, na kanał. Gdzie pewnie sobie powie, pewnie osoby napiszą, że jak to nie masz czasu nagrywać na YouTubie. Kochani, świat się nie kręci wokół YouTube, YouTube'a. Świat się nie kręci w inter-, świat się nie kręci według internetu. Każdy ma swoje życie. Każdy ma swoje problemy, swoje rzeczy do robienia, pracę, obowiązki, miłość, problemy swoje. To nie jest tak, że ja nie chcę tutaj mieć, nie wiem, tysiąca obserwacji, nie, sorry, subskrypcji. To nie jest takie proste, że sobie nagrałem filmik i już voila. Mam po prostu, nie wiem, milion wyświetleń tak jak na TikToku. To się niełatwo zdobywa te subskrypcje, jak na TikToku. Sobie wybierzcie filmiki, a po prostu już TikTok i fan TikTok wypromuje do D C. YouTube nie jest taka jak TikTok. Na YouTubie można wstawiać filmiki różnego rodzaju, typu nawet możecie sobie wstawić filmik, załóżmy na przykład jak, nie wiem, paradujecie sobie w kąpielówkach samych, tak? I sobie potem Chicago staje na przykład. To sobie możecie wstawić filmik jaki chcecie. Na TikToku nagrywacie do piosenek, tak? Nagrywacie też do filmik, ale tutaj po prostu wstawiacie też muzykę. Tylko jak YouTube'a się przywali o prawa autorskie, no to macie filmik zbanowany, tak? Wszędzie na każdej platformie, czy to na YouTubie, na Instagramie, na Fejsie, Snapie, czy gdziekolwiek, na TikToku nawet, są zasady, których nie wolno łamać.
Dzięki, że tu jeszcze jesteście, kochani. Pamiętajcie, subskrypcja, łapka w górę, dzwoneczek i jakiś ciekawy komentarz. I zapraszam na mojego Instagrama. Instagram będzie w opisie. Dobrej nocy, kochani.